Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, już jest późno, więc tak bardzo szybko, 2-3 minuty maksymalnie chcę Wam zająć. Słuchajcie, tworzymy absolutnie genialny program. Program, który po 180 typach wygenerował taki zysk, że to się w ogóle w głowie nie mieści. I choć dziwnie to zabrzmi, ja wiedziałem od dawna, że tak jak zresztą mieliście w tak zwanym WSW, mogliście przeczytać, że ci Austriacy, którzy ograli tamtych bukmacherów mocno, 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 na końcu stwierdzili, że bukmacherzy mają absolutnie fenomenalne programy do szacowania. Generalnie to się nic nie bierze z niczego, oni mają fenomenalne narzędzia, algorytmy mega gigantycznie zaawansowane i dlatego oni potrafią przewidywać większość spotkań, nie wszystkie, bo są oczywiście tak zwane niespodzianki sportowe i dlatego oni nie są w stanie przewidzieć wszystkich wyników, ale przewidują tak dużo, że no, co ja wam będę mówił. Słuchajcie, tworzymy totalnie, absolutnie zaawansowany program, który na chwilę obecną już daje takie efekty, że tylko dzisiaj trafiliśmy Litwę z kursem 8, kursy po 2 z kawałkiem wchodzą co chwilę i powiem wam, że oczywiście nie jest tak, że wchodzi 100%, broń Boże, nie myślcie tak, bo tak jak wam mówię, są niespodzianki sportowe, są czerwone kartki, które mają wpływ na wynik końcowy, ale to, co się dzieje, rozmawiałem dzisiaj z Robertem, jednym z, że tak powiem, z naszych z Akademii i będę mu podawał te mecze, żeby chcę dojechać do próby 500 spotkań i powiem wam, że póki co jest to naprawdę no coś, ja od paru dni, nie to, że nie śpię, ale ja czułem, że my kiedyś rozwalimy ten safe i to się stanie już niebawem, myślę. Jeśli jeszcze Cię nie ma w Akademii Gry, zapraszam. Mam do Was serdeczną prośbę i pytanie. Naprawdę całkiem serio, bez żadnej ściemy, bez żadnych przekazów podprogowych i tak dalej. Co zrobić? Bo boję się, powiem Wam jednej rzeczy. Dziady tego nie zablokują, bo to jest nie do zablokowania. Nie ma takiej możliwości, żeby oni to zablokowali. Ale co zrobić, żeby ludzie nie peplali o czymś takim, nie rozdawali tego, nie, no generalnie nie narażali nas na to, że ta bajka, która się już niebawem rozpocznie, może się szybko skończyć. Ja wiem, że dla większości brzmi to jak science fiction, ale mówię wam całkiem serio. Ten program już wiem, że nazwę Tsunami, zapisy niebawem wystartują. Dajcie znać, jak się uchronić przed tymi, którzy będą chcieli to rozdawać bezmyślnie dalej. Trzymajcie się, hej.